Wiesz, że Ollivander pamiętał absolutnie każdą różdżkę, jaką sprzedał? Garrick Ollivander nie miał zwykłej pamięci. On miał pamięć ejdetyczną, niemal fotograficzną. Potrafił wyrecytować dokładne szczegóły każdej różdżki. Długość, drewno, rdzeń, nawet komu została sprzedana. Od dziecka był obsesyjnie zakochany w różdżkach. Pochodził z rodu słynnych różdżkarzy i całe życie poświęcił tylko jednemu – zrozumieniu, czemu dana różdżka wybiera konkretnego czarodzieja. Jego fascynacja była tak silna, że czasem przysłaniała mu dobro i zło. Potrafił zachwycać się mocą nawet najciemniejszych czarodziejów. A dzięki niezwykłym umiejętnościom, niewerbalnym zaklęciom, patronusowi, transmutacji i latom praktyki stał się jednym z najlepszych różdżkarzy na świecie. To dlatego pamiętał wszystko, bo dla niego każda różdżka była jedyna w swoim rodzaju.